Zagrajnika dopinguje Kinguin.
Zagrajnik T V.
Blizzard. Czas oczekiwania na nową grę liczy się w latach, na nową markę w dekadach. Każdy gracz wie jednak już od maleńkości, że niezależnie od tego, jaka będzie to gra, z całą pewnością będzie wyśmienita. Taki już jest Blizzard. Pewne obawy mieli jednak gracze wobec najnowszego tytułu zamieci – Overwatch. Miał to być bowiem pierwszy w historii tego kalifornijskiego studia shooter, a więc gra zupełnie odmienna od tego, czym dotąd zajmowało się studio. Już na etapie beta testów jasne stało się jednak, że były to obawy niczym nieuzasadnione. Overwatch okazał się być grą tak samo dobrą jak pozostałe tytuły studia, a przez wielu okrzyknięty został nawet najlepszym sieciowym shooterem od wielu lat. Także ja z miejsca uległem czarowi Overwatch, przekonując was tuż po premierze, że jest co najmniej dziesięć powodów, dla których warto w niego zagrać i przyznając mu najwyższe zagrajnikowe odznaczenie – złotą raciczkę. Jeżeli dotąd go jeszcze nie widzieliście, kliknijcie tutaj. A więc jak to jest, że w rok po premierze o Overwatch ciągle jest głośno, ciągle bije nowe rekordy i ciągle grają w niego tłumy graczy, podczas gdy serwery Battlefieldów, Battlefrontów czy innych Call of Duty powoli się wyludniają? Jak to jest, że gry Blizzarda żyją latami, a im więcej mają lat, tym są lepsze? Jaki jest sekret sukcesów Blizzarda i dlaczego Overwatch czeka świetlana przyszłość? Przekonajmy się! W dobie taśmowo produkowanych hitów, gdy ważące kilkanaście gigabajtów patche nie są w dniu premiery niczym dziwnym, obcowanie z tytułami Blizzarda przywodzi na myśl dawno minioną epokę, w której większość najgłośniejszych gier była dopieszczona w najmniejszym detalu. Działo się tak, bo zwyczajnie nie było innego wyjścia. W czasach, gdy internet był dobrem ściśle reglamentowanym, patche ważyć mogły co najwyżej kilkanaście megabajtów. A i to wyłącznie na pecetach, bowiem gier na konsole zwyczajnie nie było jak łatać. I właśnie dlatego były one tak dobre. W czasach, gdy to PlayStation dwa było szczytem osiągnięć technologicznych, posiadacze pecetów mogli tylko marzyć o grach tak dopracowanych, stabilnych i pozbawionych błędów. Grając w Overwatch ma się wrażenie powrotu do tych pięknych czasów. Od beta testów aż do dziś Overwatch nie wysypał mi się ani razu. Ba, nie natknąłem się nawet na pojedynczy glitch, jak wypadnięcie za mapę czy zaklinowanie się gdzieś bez wyjścia. Gra działa płynnie i stabilnie nawet na kilkuletnim sprzęcie i niezależnie od poziomu detali wygląda przepięknie. Nawet takie detale jak menusy czy wszelkie elementy interfejsu to tutaj klasa sama w sobie. Nawet gdybym chciał, nie miałbym się do czego przyczepić. Pod względem technicznym Overwatch to gra idealna.
Overwatch to droga gra. Jak każda gra Blizzarda. I jak w przypadku każdej gry Blizzarda, nie budzi to najmniejszych zastrzeżeń. Wystarczy spędzić przy Overwatch parę godzin, by nabrać pewności, że zakup ten jest wart każdej złotówki. A fenomenalna gra to dopiero pierwsza z wielu korzyści, jakie płyną z wysokiej ceny. Przede wszystkim do Overwatch nie da się kupić tak popularnej ostatnio przepustki sezonowej, bo żadnej przepustki nie ma i nie będzie. Cała nowa zawartość, jaka kiedykolwiek zostanie dodana do Overwatch, wliczona jest w jego cenę. To, za co inni każą sobie płacić, nierzadko drugie tyle co za samą grę, Blizzard daje w cenie. Do tej chwili do gry doszły więc już trzy nowe postacie. Ana, Sombra i Orisa. Trzy nowe mapy, Eichenwald, Oasis i Ekopunkt Antarktyda oraz salon gier pozwalający bawić się w nieco zmienionych zasadach. Od niedawna gracze mogą też tworzyć niestandardowe gry, a w regularnych odstępach czasu w Overwatch mają miejsce przeróżne wydarzenia. I tak, z okazji Igrzysk Olimpijskich w grze pojawił się więc wzorowany na Rocket League tryb Football Lucio. Na Halloween gracze musieli zmierzyć się z doktorem Złomensteinem, a Rok Koguta społeczność Overwatch witała goniąc za flagą w zupełnie nowym trybie, który został do dziś. W sumie wydarzeń było dotąd pięć, a każde z nich, poza nowymi trybami, dodawało także to, co gracze lubią najbardziej, czyli multum skórek dla bohaterów. Wysoka cena Overwatch ma jeszcze jedną ogromną zaletę, chociaż w minimalnym stopniu odsiewa ona graczy, których jedynym celem jest psucie zabawy innym. A nawet jeżeli znajdą się trolle tak zdeterminowane, by wybulić tyle kasy, to przynajmniej oszustów jest tu odczuwalnie mniej. Blizzard nie zna bowiem dla oszustów litości. Regularnie słyszy się o kolejnych akcjach zamieci wymierzonych w nieuczciwych graczy, kończących się zawsze w ten sam sposób. Masową banicją. O ile już w kilka miesięcy od premiery sieciówki konkurencji potrafią być przeżarte przez oszustów na wylot i nikt nic sobie z tego nie robi, vide The Division, o tyle każda gra Blizzarda, niezależnie od wieku, pilnowana jest tak samo dobrze. I rzeczywiście, grając w Overwatch, niezwykle rzadko ma się wrażenie, że ktoś gra na sterydach. Podczas meczy panuje atmosfera fair play i nikomu nawet nie przychodzi na myśl, by oskarżać dobrych graczy o oszustwo. Sprzyja to ciągłemu napływowi nowych graczy, co wiąże się z kolejną wielką zaletą Overwatch. Czas oczekiwania na szybką czy rankingową grę rzadko kiedy przekracza tu pół minuty. Overwatch jest tak dobry także dlatego, że Blizzard postanowił postawić ogromny nacisk na aspekt w sieciowych shooterach raczej pomijany. Mowa tu rzecz jasna o fabule. Za każdą bez wyjątku postacią stoi tu ciekawa historia i każdy gracz szybko znajdzie w tej gromadce swojego ulubieńca. Do tego zachwyca tak oryginalny jak i polski dubbing. Zwyczajem Blizzarda podczas polonizacji nie bawiono się w półśrodki, zatrudniając samą śmietankę polskich aktorów głosowych. I to słychać.
Bez obaw, chłopcy. Kawaleria przybyła.
A choć wszystkie te historie, komiksy i filmy nie mają najmniejszego przełożenia na sam gameplay i jest to celowy zabieg Blizzarda, sama świadomość, że świat gry jest tak bogaty, w jakiś dziwny sposób powoduje, że jeszcze bardziej chce się w nią grać.
Tym jednak, co w grach Blizzarda jest najważniejsze, to fakt, że są po prostu wyśmienite. Po prostu świetnie przemyślane, zbalansowane, prześliczne i cholernie grywalne. Polityka wydawnicza Blizzarda, polegająca na tym, że nowa gra ukazuje się zawsze wtedy, kiedy jest gotowa, a nie wtedy, kiedy ustali to sobie zarząd, daje owoce w postaci tytułów maksymalnie dopieszczonych. Każda gra Blizzarda to taka gra, w którą pracownicy Blizzarda sami chcieliby zagrać. I to czuć. Tak więc także Overwatch to gra od graczy dla graczy. Powtórzę jeszcze to, co powiedziałem w mojej recenzji Overwatcha, choć dla niektórych może się to wydawać kuriozalne. Pod względem dynamiki walki, relatywnie wolnego tempa rozgrywki i ogólnych wrażeń płynących z gry, Overwatch do złudzenia przypomina mi legendarne już dziś Enemy Territory, w które za bajtla łupałem namiętnie z przyjaciółmi. Oba te tytuły stawiają także największy nacisk nie na celność, a na umiejętną współpracę z drużyną. A choć zamiast Niemców i Amerykanów mamy tu włochate małpy i urocze dziewoje, ubaw jest dokładnie ten sam. Poważnie, od czasów, gdy E T porzucone zostało na pastwę oszustów, boty, głupawe mody i klecone na kolanie mapy, całe lata szukałem dla siebie nowego sieciowego shootera, w którym mógłbym osiąść, zbudować dom z trupów moich wrogów i założyć rodzinę. Na próżno, choć często wracam do Team Fortress dwa, to jednak zawsze będzie dla mnie tylko przygoda. Unreal Tournament i Quake, choć świetne, są zdecydowanie za szybkie dla takiego lamusa jak ja. Nowe kody i Battlefieldy nudziły mnie nieodmiennie po kilkunastu godzinach, a C S... Błagam. I gdy już miałem stracić nadzieję na zawsze, pojawił się Overwatch. W rok po premierze Overwatch jest więc nie tylko jedną z najpopularniejszych gier online, ale też, w co trudno uwierzyć, jest jeszcze lepszy niż na początku. Kupując Overwatch nie trzeba się martwić o to, czy po roku nie zostanie on zastąpiony sequelem, czy będzie dość graczy i czy za chwilę nam się nie znudzi przez brak nowości. Blizzard wydaje nowe gry rzadko, ale kiedy już do tego dojdzie, nieodmiennie są to arcydzieła, dopieszczone w najmniejszym detalu, wspierane i rozwijane przez lata. Blizzard nie tworzy gier po to, żeby szybko się nachapać, a potem zostawić graczy z powoli umierającym tytułem. Każda nowa gra zamieci to nowy członek wielkiej, szczęśliwej rodziny i poświęcane jest jej równie dużo uwagi twórców. Kiedy sześć lat temu po raz pierwszy zagrałem w League of Legends, wiedziałem już, że wsiąknę w ten tytuł na długo. Dokładnie to samo poczułem przy okazji bety Overwatch i cóż, nie myliłem się. Równo rok po premierze jestem Overwatchem zajarany dokładnie tak samo jak za pierwszym razem i jestem pewien, że tak samo będzie za rok i za dwa lata, bo Overwatch jest przecież dopiero na początku swojej drogi. Z okazji rychłych pierwszych urodzin więc, niech nam żyje Overwatch jak najdłużej, bo to po prostu genialna gra.
A co wy myślicie o Overwatch? Są na sali osoby zakochane w tym tytule tak samo jak ja? A może uważacie, że wcale nie jest taki dobry? Piszcie w komentarzach. Zapraszam też do naszej tajnej grupy na Facebooku i na naszego Discorda. Linki są w opisie. A jeżeli podobają wam się te szyte przez smoka graskotki, wskakujcie do naszego sklepu. Z kodem szlachta pięć procent taniej. Jak zwykle dziękuję też patronom za dzielne wspieranie nas od wielu, wielu miesięcy. Jesteście wielcy. No i cóż, trzymajcie się!
Znerwcie to! Pięciu. Wszystkie układy sprawne. Wieżyczka wroga już nie będzie nas nękać. No to gramy!
Zagrajnika dopinguje Kinguin.